Robisz zamianę?
Robię zamianę. Wiesz, bo ten mi się bardziej podoba, bo tu jest, wiesz, tu się wchodzi od tyłu. Od tyłu jest lepiej.
Czy auto ma?
I to zapala?
Tak, tak.
Tylko akumulatora brak.
Tak, jak będzie dobry akumulator, to może mogę spróbować.
To jeszcze jednym czymś,
Na razie.
Zetor 50 Super, tak to się nazywa. To ma 50 koni prawdopodobnie.
Ale on nie ma w dowodzie super, miał Z50.
Z50.
Z50, tak.
To może ktoś podpowie, czym się różniły.
No.
Nie umiem powiedzieć. Słuchajcie, spróbuję wsiąść.
Ja bym za koła popchał co?
Ale może... No tak, ale ja najpierw muszę sobie jakiś dziwny to wsiąść tam jeszcze, bo...
Ale, a może ruszymy trochę?
Nie, bo na biegu stoi.
Aha.
Ja może na biegu.
A ty za gruby jesteś, no to
To był inny kierowca.
Kiedyś byłeś, ja pamiętam, byłeś szczupły kiedyś.
To było kiedyś. Kiedyś.
Ty, a czemu ta misa olejowa? A nie, to nie misa, to osłona sprzęgła.
To dodatkowo
To jest separator dorobiony.
zrobił.
Osłona sprzęgła.
Miskę!
Tutaj
Osłona sprzęgła, tak?
A spróbujecie popchnąć?
Tak.
dziadek sobie separator zrobił. Czekaj, ja z tamtej pójdę.
Nie?
Idę, idę. Mam nadzieję, że ma hamulec, bo tam mój samochód stoi. <laughs>
Jedno koło hamuje, nie?
Wystarczy. O. Jest teraz na luzie. No, a ja nie chciałem z traktora akumulatora wyjmować. Zapala teraz w tej chwili, zapali i biegi tak jak narysowane są.
Aha, nie.
Można jechać.
A on jest jeszcze na tej, na prądnicy.
Tylko jak wsteczny mocno nie szarpcie mocno jak wsteczny, bo wtedy on nie wybije z powrotem.
Ty, a wiesz co, tam, zanim tamtego załadujesz, to ja założę ten akumulator i wjedziesz mi.
To najpierw może tam załadujemy.
Tak, tak, zanim ty...
Może być o tak, aby zapalić, taki może być większy.
Ale ja mam taki duży akumulator, wstawię to.
Duży, ale tu mam otus.
Właśnie zobaczymy, na co zamieniamy.
No to, nie.
No a tamtego też nie odpalałem, tylko
<laughs>
Ale tam przynajmniej tutaj blok nie klejony.
bierze to, co powiedział. Ty, okazuje,
Ty, i on ma resor z przodu normalnie.
ty, ale ta misa to nie jest od silnika olej, tylko z obudowa sprzęgła, tak?
Tak, zabudowy sprzętu tutaj dziadek zrobił, to blachę sobie dołożył.
No.
Blachę dołożył, bo gdzieś jakiś symeryk z tego co zrozumiałem.
Bo... Aha, no.
Jakiś symeryk jest słabszy, no. Puszczał.
Tutaj coś jest.
Tutaj na pewno trzeba te filtry zmienić, nie? Bo one nie były.
Na pewno, o, wiesz, o, nic, nic.
Nic nie było przy nim robione.
Ja tylko facet mówił, że zapalił, ale chodzi na wolnych obrotach. Także chyba ropa jest, ale jak on stał 4 lata, to ta ropa prawdopodobnie jest, wiesz, już.
Ropa jest ropa, ale tu pewnie pompa siedzi.
Jeśli się mówi, do końca jeździła.
Ale panie Zenku, ropa jest w oleju. Wyjmowałem bagnet i czuć ropę.
Aha. Do końca jeździł. A to nie sądzę, żeby facet kłamał, to taki mówię, bardzo grzeczny, sympatyczny dziadek. Dziadek taki jak ja. Trzeba sprzęgło nacisnąć, może to będzie lżej miał.
A nie ma jakiegoś flaczka zobaczyć?
Mam flaka, gdzie to, ale gdzie myślisz? Ja myślę, że sprzęgło trzeba, przede wszystkim sprzęgło. Ja wiem, jak tamtego ma kornika, to nas bez sprzęgła w ogóle nie da rady przekręcić. Jak nacisnę sprzęgło, to jest o wiele lżej, bo wtedy nie oleju nie pompuje, wiesz, do podnośnika. Ja idę.
Już prawie łapie.
Może całkiem pojedzie?
Mówisz, że wolisz zamienić na w pełni sprawnego.
A tam? No w pełni to wiesz, dużo powiedziane, no. Wiesz, tak powiem, jednego złoma na drugiego. Tylko, wiesz, podoba mi się, że tamten taki wygląda na bardziej zabytkowy. Z wyglądu bardziej vintage.
U nas to bardziej ma charakter kolekcjonerski niż roboczy.
Co, próbujemy odpalić tego sprzęta?
Tak, dajcie kiedyś, no na zwarcie muszę zrobić lekko tam, bo tam on ma kawałek metalu, jakiegoś śrubokręt.
A pokaż którędy. Ale daję.
Może tu mam.
Tam w stodole jest parasolka.
Ale co, tylko na zwarcie, bo co, nie działa ten?
Pokaż którędy.
Tam gdzieś tam nie który łapki nawet. I ten pierwszy tryb tamtej strony, drugi z tej strony, dwa biegi wejdzie.
Mówię. Aha. Nie, to ja wiem jak w tym, jak się biegi w 60 blokowały.
O, bo tutaj coś nie łączy z tych o.
O, we włącznikach.
No.
Tak jak w 60.
Ale elektryka tutaj działa.
Działa.
Z tyłu.
Ty, dobra, to ja
O dziwo.
Bo to najważniejsze dla policji, żeby światła były tam.
przyniosę.
Zapalanie to...
Są światła.
O, po co?
O, będziemy wiedzieli, jak odpalać.
Tryśnij jeszcze raz. Tam kilka razy trzeba. W każdym razie tam ma w papaju 28 taki ten włącznik, to czasami kilka razy trzeba go.
O. Tak? Nie, a tu jest, widzę, że wyszedł.
Kilka, a trzeba dodać gazu, ująć i wcisnąć drugi raz.
Ale jak... Aha, na tej zasadzie.
O, można kilka razy to zrobić, ale trzeba za każdym razem dodać i ująć gazu, bo inaczej nie wtryśnie.
No tak, no tak. Aha.
To jest dodać gazu do końca, ująć.
Opuściłem.
No i teraz.
Nie, nie, tam znowu muszę dodać, uwaga, dodaję gazu.
No.
Bo nie załączymy, dopóki gazu nie damy pełno.
No, no.
On nie zaskoczy. O, ono tak, o, do góry podnosząc, on wychodzi, o.
Tak, tak, tak.
Wyszedł.
Czasami trzeba kilka razy.
Wziąłem nóż, żeby zdemontować turbinę. Turbina to wiesz, 2,5 tysiąca dałem za nią, szkoda by było.
Ja nie jestem pewien, czy ona by dojechała.
No.
By szybciej jechał jeszcze.
Ale <laughs> no tak by było.
Dobrze zamontowana.
No ją zamontujemy do tego, do Zetora teraz. To uniwersalne jest.
Będzie pasowała.
Zobacz, jak lekko się kręci.
Będzie, bo to czterycylindrowy silniki do cztery.
No. <laughs>